Szanowni Państwo, bieżący rok obfituje w rocznice ważne dla relacji polsko-niemieckich. To także okazja do podkreślenia szczególnego znaczenia gospodarczego wymiaru naszej współpracy. Obchodzimy 30-lecie podpisania polsko-niemieckiego traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy, a także 25-lecie funkcjonowania samorządu gospodarczego skupiającego przedsiębiorców niemieckich i polskich. Obecna sytuacja globalna pokazała nam, że kondycja przedsiębiorstw jest kluczowa dla funkcjonowania społeczeństwa. Pandemia mocno uderzyła w europejską gospodarkę i jesteśmy dopiero na początku ożywienia. Mimo to PKB Polski wrócił już do poziomu sprzed pandemii i w drugim kwartale bieżącego roku był już wyższy niż w czwartym kwartale 2019 roku. Handel zagraniczny miał w tym swój znaczny udział. Niemcy są od lat naszym największym partnerem gospodarczym. Dobre owoce sąsiedzkich relacji są widoczne jak na dłoni. W 2020 roku wymiana handlowa między naszymi krajami osiągnęła blisko 120 miliardów euro, a w tym roku będzie jeszcze większa. Zmieniła się również struktura eksportu, w której coraz więcej jest produktów wysoko przetworzonych, co świadczy o rozwoju gospodarczym naszego kraju. Za ten sukces współodpowiedzialne są polskie i niemieckie przedsiębiorstwa, zarówno globalne spółki, jak i małe i średnie firmy. Inwestycje bezpośrednie osiągają wartość 40 miliardów euro, a niemieckie firmy zatrudniają w Polsce prawie 400 tysięcy pracowników. Doceniamy, że znaczna część zysków niemieckich firm zostaje w Polsce. W 2019 roku firmy te reinwestowały nad Wisłą ponad 2,6 miliarda euro. Polscy przedsiębiorcy również są coraz bardziej zainteresowani wchodzeniem na rynek niemiecki. Niemcy i Polacy wspólnie działają na głównych kierunkach rozwojowych Unii, takich jak konkurencyjność europejskich gospodarek w warunkach transformacji energetycznej, rozwój technologii wodorowych, elektromobilność i ICT. Ta współpraca tworzy silny fundament polskiej gospodarki, co jest dostrzegane przez instytucje międzynarodowe. Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Komisja Europejska i agencje ratingowe podwyższają prognozy wzrostu PKB dla Polski. To dobra wiadomość także dla niemieckich przedsiębiorców. Takie organizacje jak Polsko-Niemiecka Izba Przemysłowo-Handlowa mają kluczowe znaczenie dla utrzymania dynamiki rozwoju sąsiedzkiej współpracy.
Od 25 lat pomagacie Państwo koordynować i konsolidować wysiłki wielu podmiotów gospodarczych działających po obu stronach Odry. Państwa doświadczenie i operacyjny know-how jest wielkim atutem i przynosi obopólne korzyści dla naszych społeczeństw. Wszystkim Państwu obecnym na gali jubileuszu 25-lecia Polsko-Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej składam najszczersze gratulacje. Jesteście symbolem polskiego Wirtschaftswunder ostatnich lat. To słowa kieruję naturalnie także do wszystkich firm członkowskich Izby.